Dzisiaj jest nasz równy rok na YouTubie! Wow! Zrobimy jakiś specjał? Tak! W programie mamy Neolinę, origami, tajną wiadomość wersję specjalną, jak zrobić coś z plasteliny, zrób to sam, także wersja specjalna i mini movie z konikami. Cześć, to jest mój odcinek specjalny z Neoliną i chciałabym Wam pokazać, jak się robi gwiazdę. Zaczynajmy. Na początek nakładamy neolinę na kciuk i na mały palec. To samo robimy z drugą ręką. Następnie trzeba teraz tak ręce obrócić. Pokażę tutaj jedną rękę, bo mi się w kamerze nie zmieści, żeby obydwie ręce położyć jak jakby w powietrzu, zdjąć linkę z kciuków i założyć tę drugą. To samo ma zrobić druga ręka, aby powstały takie dwie pętelki na kciuku i na małym palcu. Pokażę to jeszcze raz. Kładziemy, zawijamy i podnosimy. O tak. Teraz palcem wskazującym bierzemy neolinę stąd, przyciągamy do siebie i stąd, pomiędzy tych dwóch sznurków, żeby powstało takie coś. Teraz będzie bardzo trudny krok. Trzeba neolinę, która jest pomiędzy serdecznym palcem a małym, przenieść pod tymi dwoma sznurkami i założyć na kciuka. To samo z drugą ręką. Ten sznurek pod tymi sznurkami i tak. Teraz te sznurki, co wiszą pomiędzy kciukiem a wskazującym palcem, ten, co jest oparty na kciuku, przenosimy na mały palec. To samo z drugą ręką i wyszła taka gwiazda. Można nią pomrugać, rozchylając kciuki i małe palce. Jeżeli Wam się udało, to gratuluję i zapraszam do następnej części filmu.
Cześć, to jest filmik na rok kanału, jak zrobić autko z plasteliny. I tak, bierzecie jakąś kolor plasteliny i robicie z niej takie coś. Potem bierzecie nóż i tniecie, żeby wyszło mniej więcej takie coś. Potem jeszcze mi trochę nie wyszło, więc to sobie trochę odetnę. No. Odkładacie ten kawałek gdzieś i bierzecie niebieską plastelinę. Spłaszczacie ją trochę, żeby wyszła gdzieś o taka. I przyklejacie ją z przodu, żeby była przednia szyba. Potem bierzemy czarny i lepimy 4 takie kółeczka. I przyklejamy je na samochód, żeby były jego koła. I proszę. Na razie tak wygląda. Teraz, jeśli wam trochę tu jest takie, to możecie to spłaszczyć. Tylko uwaga, żeby się samochód nie zepsuł. I teraz robimy szyby po bokach. I proszę, przyklejamy. I z drugiej strony też. I to nam co nam wyszło? Autko! Więc odwiedzajcie moje kanały. To wszystko z mojej strony. Pa, pa!
Cześć, to jest mój specjalny film Zrób to sam i chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić naklejkę. Zaczynajmy. Wasze potrzebne materiały to taki kawałek jakby takiej kartki papieru, tyle że Taki samoprzylepny, tu jest klej. Możecie ją zdobyć ze swoich na przykład starych ćwiczeniówek z różnych klas, gdzie już wykorzystaliście naklejki, to powinny zostać takie w niektórych miejscach czyste powierzchnie, bez żadnych specjalnych wyciętych naklejek. To po prostu musicie wyciąć sobie odpowiedni kształt i będziecie mieli taki szablon do zrobienia naklejki. Kiedy już taki szablon wycięliście, trzeba go odpowiednio pomalować mazakami. Mazaki dobrze się utrzymują na takich śliskich powierzchniach. Farba będzie tak, nie będzie się trzymała równo na powierzchni, tylko pojawią się takie jakby w niej dziury. No a kredek w ogóle nie będzie widać. Możecie jeszcze ewentualnie narysować linię długopisem, ale ja wolę wszystko rysować mazakami. Kiedy już narysowany wzór będzie gotowy, to trzeba poczekać trochę, aż mazak dobrze wyschnie. Kiedy jesteście pewni, że wzór na waszej naklejce jest i dobrze już wysechł, to możecie, żeby wzór był trwalszy i tak szybko się nie zmazywał, możecie użyć bezbarwnego lakieru do paznokci albo lakieru do włosów. Jeżeli Wam się udało, to gratuluję i zapraszam do następnej części filmu. Spokojnie, lato, spokojnie. Karolino, chodź odprowadzić lato na parkour.
O matko, pół godziny jazdy to dla mnie za dużo.
Co ty mówisz, strzała? Ja jutro będę miała godzinę jazdy. Z dziewczyną, która galopuje.
Tak, ta praca jest wyczerpująca.
Ja tam chwilami mam ochotę uciec.
Ja też.
I ja też.
I ja!
Ty jesteś za mały na ucieczkę.
No i co? A może by tak naprawdę by uciekliśmy?
Dobry plan! Nie ma mowy!
A to dlaczego?
Nie poradzicie sobie w dziczy. Już chciałbym to zobaczyć. Gdzie jest jedzenie? Gdzie owies? O rajuniu, zapomnieliście, jesteście w dziczy.
No będziemy jeść trawę.
A jeżeli napadnie was jakiś dziki wilk, powiedzmy? To co wtedy będzie? Popiół was ochroni?
Ej, odczep się!
Nie, zabierzemy Jaskiera. Jaskier jest najsilniejszy z nas wszystkich, prawda, Jaskieruś? Pójdziesz z nami, prawda?
No dobra.
Genialnie! No to dzisiaj o północy, zgoda?
Zgoda.
Zgoda, zgoda, zgoda.
Zgoda.
Nie! Chłopaki! Popiół, Lato, Jaskier, Strzała! Zbudzić się! Uciekamy! Dobrze, moi drodzy, plan jest taki. Uciekamy jak najdalej, gdzie pieprz rośnie. Tylko ciii, nie obudźmy właścicieli, ani, co gorsza, mgły.
Dobra.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Super, lecimy! Ej, kasztanka! Strzała! Lato! Jaskier, Popiół! No kurde, zjali.
Kasztanka, bolą mnie nogi.
A ja jestem głodny.
Ech, moi drodzy, musicie wytrzymać. Przecież nie po to uciekliśmy, żebyście zaraz marudzili. No ale dobra, możemy zrobić mały postój.
Jupi! Jupi!
Sielskie życie. Dobra, dobra, sielskie życie sielskim życiem, ale musimy już ruszać.
Co? Już przecież dopiero minęła sekunda.
Tak ci się tylko wydaje. Dobra, wstawać, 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 leniuchy.
Gdzie my jesteśmy?
No, gdzieś musimy być.
O rany, to Złota Dolina.
Legendarne miejsce, o którym mi opowiadała mama. Mówiła, że ten, kto znajdzie Złotą Dolinę, będzie na zawsze szczęśliwy. Słuchajcie! Uciekliśmy i teraz tutaj możemy zamieszkać.
To dobrze, juhu!
Hurra!
Dobra, moi drodzy, pora już iść spać. Jest wieczór, późny wieczór.
Kastanka, ja mam coś pod kopytem.
Co takiego? Pewnie to jakiś kamień.
Nie, to coś innego.
No to co?
Nie wiem.
Dobrze, chodźmy spać. Jaskier, trochę się mnie zaniepokoiłeś. Dobra, chyba ci się przywidziało. Albo przedotknęło. Dobra, nie wiem, jak to się wymawia. Idźmy spać.
Kastanka, coś spada z nieba.
Wiem wreszcie, to spadające gwiazdki na dobranoc.
Chłopcy, weźcie się nie wygłupiajcie, to pewnie duchy zaklętej Złotej Doliny.
Co? To nie spadające gwiazdki na dobranoc?
Nie, to duch ze Złotej Doliny. Dawno, dawno temu przyszedł koń, który uciekł ze stadniny swojej i przyszedł tutaj, ale wtedy przyszedł jakiś zły człowiek i go zabrał. I nie wiadomo, co się z nim stało. Może umarł, może go oddano na rzeź, ale jedno jest pewne, jego duch teraz tutaj grasuje i nie pozwala nikomu innemu podzielić jego losu.
Duchy istnieją?
Według legendy tak.
Kastanka, i nie strasz ich, duchy nie istnieją.
No może istnieją.
Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak. Ej, chłopaki, gdzie Jaskier i Lato?
Nie wiem. Może porwał ich duch ze Złotej Doliny.
Stop, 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 stop! To jeszcze nie jest koniec filmu. Jeszcze będzie scena kulminacyjna. Bądźcie przy telefonach, komputerach, tabletach, laptopach, na czym oglądacie. Teraz będę pasowała moje rodzeństwo na współtworzycieli kanału. Pasuję ciebie na legalnego współtworzyciela kanału. Jeszcze posypię mu sianko na głowę. I oto jesteś legalnym współtworzycielem kanału. Czekaj. Ala, pasuje ciebie na legalnego współtworzyciela kanału. Oczywiście siano posypię. I jesteś oto legalnym współtworzycielem kanału. Jeszcze Ala teraz złoży przysięgę, że nigdy nie opuści kanału oraz że będzie wspierała swoich współtworzycieli, czyli mnie i innych. Alu, czy przysięgasz pomagać nam w współtworzeniu kanału?
Przysięgam.
Czy przysięgasz, że nigdy się od nas nie odwrócisz?
Przysięgam.
Dobrze. Więc pora na specjalny znak, że jesteś legalnym współtworzycielem kanału, który ma już zrobioną przysięgę. Od razu Wam mówię, wasz ulubiony, mój brat, który robi plastelinę, z plasteliny różnych rzeczy, nie musi takiego czegoś mieć, dlatego, bo już to miał wcześniej. Więc oto koniec specjału na nasz rok na kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zamieszczajcie komentarze, co można by było poprawić i dajcie lajka, jeżeli Wam się mocno podobało. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!